Dawno temu, za lasami, za górami, w małym przytulnym domku, na skraju palmy, lasu, mieszkał biały piesek o imieniu Puszek. Miał miękką sierść jak chmurka i oczy lśniące jak gwiazdy. Puszek był bardzo wesoły, ciekawski i zawsze gotowy do zabawy. Ale tego dnia czekała go niezwykła przygoda. Kiedy Puszek bawił się w ogrodzie, nagle usłyszał dziwny dźwięk dochodzący z lasu. Ćwir, ćwir, ćwir! Pomyślał, co to jest? Puszek podniósł uszka i zaczął nasłuchiwać. To nie był zwykły ptasi śpiew. Hał! Co to było? Pomyślał. Zamedrał ogonkiem i ruszył w przygodę. Ścieżką między drzewami, ciekawy, kto tak woła. Leśna ścieżka była pełnych zapachów i dźwięków. Najpierw Puszek spotkał wiewiórkę, która zbierała orzeszki. Cześć, Puszku, czego szukasz? Zapytała. Słyszałem dziwny dźwięk. Ktoś potrzebuje pomocy. Zaszczekał Puszek. To nie ja, ale powodzenia. Uśmiechnęła się wiewiórka i zniknęła wśród gałęzi. Dalej Puszek spotkał ślimaka, który powoli sunął przez kamień. Może to on woła, pomyślał. Ale nie ślimak, był zbyt cichy i był zajęty swoim liściem. Dźwięk stawał się coraz głośniejszy. Ćwir, ćwir! Teraz było go słychać bardzo wyraźnie. Jeszcze kawałek. Już blisko, szczeknął radośnie Puszek i podbiegł dalej. Na małej polance, pod wielkim liściem, siedział niebieski nietoperek i pomarańczowa małpka. Ćwir! Zgubiłem mamę! Zapłakał ptaszek. Puszek delikatnie podszedł i usiadł obok. Nie martw się, pomogę ci ją znaleźć, powiedział pewnym głosem. Ptaszek spojrzał nadzieją. Naprawdę? Dziękuję. Jesteś bardzo miły. I tak ptaszek i mały Puszek wyruszyli razem przez las. Piesek szczekał do napotkanych zwierząt, a ptaszek ćwierkał, wołając mamę. Po czasie dotarli do wielkiego drzewa, po którym rosły kolorowe kwiaty. I tam na gałęzi siedziała mama małpki. Mamo, zawołał malec i poleciał do niej z radością. Małpka mama przytuliła swoją małpkę i spojrzała na Puszka z wdzięcznością. Dziękuję, dzielny Puszku. Gdyby nie ty, Nie znalazłem mojego maluszka. Puszek zamerdał ogonkiem i był bardzo szczęśliwy. Gdy słońce zaszło, choć są za drzewa, Puszek wrócił do domu i był bardzo zmęczony, ale w serduszku czuł wielką radość. Pomogłem i to był najfajniejszy dzień! Pomyślał, kładąc się w swoim domku, bo pomaganie innym to największa przygoda ze wszystkim.